Takie piękne przywitanie, taki piękny początek tego odcinka. Więc hej, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. To będzie taki bardziej vlog, może ściszę lekcję. O Boże. Um, a więc tak, dzisiaj będziemy iść a, na lumpy i um, w tym samym e, jakby odcinku będzie... Co będzie? Co będzie? Będzie otwieranie paczek z Vinted. E, jakby wiem, że jedna przyjdzie mi trochę szybciej, a druga przyjdzie mi trochę dłużej, bo jedną pani wysłała w sobotę, nie, w niedzielę jedną pani wysłała, a druga pani nawet jeszcze nie wysłała, co zamówiłam w sobotę albo w piątek, I don't know. E, więc tak, e, no i widzimy się zaraz. Słuchajcie, właśnie jestem w pomieszczeniu w sieni. Tutaj jest tak chłodno trochę, ale będziemy e, buty jakby ten, Boże, czemu ja o tak o, trzeba o tak o być. Tak? Jest git. Pierwsze, o! W ogóle od razu będziemy mierzyć. Więc I don't know, jak ja to zrobię. I don't know. Dobra, pierwsze to ja mam takie, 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 takie. One są z D Z. A to są moje? Tak, to są moje, o Boże. Zapomniałam, jakie buty nawet mam. Dobra, więc postawię was tutaj. Mam nadzieję, że nie widać i będziemy mierzyć. Real, nie tu. Dobra. Mierzymy, mierzymy. Bo ja ogólnie je kupowałam sobie w zeszłym roku. Do, prawie dokładnie rok temu. Ja je specjalnie, żeby na zakończenie roku szkolnego mieć jakieś git buty, no to sobie je zamówiłam. O Boże. Czy, czy mi noga pogrubiała? <laughs> I don't know. Bitch! Mm. Dobra, ja jakoś zapięłam. No, jest git. Myślę, że są ok. Dobra. Nie, no są gites, są, są gites. Są dobre. Wiem, do dresów nie pasują, ale dzisiaj, dzisiaj tak jakoś e, chciało mi się dres nałożyć. Boże.
Dobra, to widzimy się, jak y, znajdę następne buty, w ogóle jak powyciągam wszystkie moje buty i będziemy mierzyć razem. Słuchajcie, znalazłam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć pudełek z butami i mam jeszcze tutaj e, trochę butów jakby na wierzchu, więc dużo mam tych butów, więc będziemy teraz mierzyć. Okej. Mm. Mamy pierwsze jakieś, nie wiem. Okej. To są takie trampy, one w ogóle były myte ostatnio, ale sobie je przymierzę, więc jak przymierzę, to się z wami zobaczę.
Słuchajcie, moi kochani, właśnie w tym momencie, um, w momencie, w którym jestem w sieni, za bardzo się rozgadałam, więc możecie sobie troszkę film pominąć, bo to zajmie jakieś dziesięć minut.
Słuchajcie, to ogólnie...
Dziękuję za uwagę i słuchajcie dalej.
O Jezu, były kiedyś moje ulubione buty, takie zwykłe trampy, um, ale są na mnie za małe, więc no. Ja w sumie bym w nich nie chodziła. Następne. Tak, pudełko po file, ale tutaj u nas buty są byle jakie powkładane do byle jakich pudełek. Aha. Okej, tutaj mam takie zwykłe jakby neonowe trampy. Trampy, no to są bardziej takie... Bycz, nie wiem, one w ogóle mają fuk twardą podeszwę. Więc mierzymy. Słuchajcie, przymierzyłam już, o Boże. Tak się prezentują. Masakra. E, nie, e, te buty ogólnie są fajne i są w sumie wygodne. Więc no. W ogóle ja zostawiłam moje buty szkolne w szkole i myślałam, że nie wrócimy. Ej, to chyba jakiś, to chyba jakiś znak, że wracamy, że muszę buty wziąć sobie moje. <laughs> No. Następne jakieś. Aha, okej. Mamy takie. Ja w nich w sumie wiosna, jesień chodzę. Jakby one były kiedyś mojej mamy, ale na moją mamę chyba są już za małe. Nie wiem, zabrałam Gani. No. Jakby ona w nich chodzi, ja w nich chodzę. Więc mierzymy. My hat, hate, hat, hat. No nie wiem. Moją głowę tylko widać, albo i już nic nie widać, bo się spałam. Dobra. Przymierzyłam je. Tak się prezentują. Jakby one są na mnie dobre, więc sobie je zostawiam. Tylko w nich najgorszym właśnie minusem jest to, że one są sznurowane. A ja nie lubię zbytnio sznurowanych butów. Ok? Następne mamy... Nie wiem. O, moje ukochane. Ja w nich może tylko raz gdzieś wyszłam, serio.
Boję się, że one są na mnie za małe. O nie, mój palec. Auci, mama. Poczekajcie, włożę to, ja się z wami zobaczę. Dobra, mam już jednego buta włożonego. I don't know, jak je pokazać. One mają niby siedem centymetrów obcasa. Myślę, że, że jest. No. Więc tak, takie. I one są na mnie dobre. I ostatnie jakieś, I don't know. O nie, o te są na mnie już za małe. To akurat wiem. Więc jak chcecie, to możecie je sobie znaleźć na Vinted. Ja je w sumie kupiłam na jedną okazję na Halloween i one mi niby pisały trzydzieści siedem, myślałam, że serio mają trzydzieści siedem, a jednak pani lekko oszukała i się okazało, że to jest trzydzieści sześć. A ja już bardziej pod, nawet pod trzydzieści osiem podchodzę, więc no. Więc są na mnie za małe i będą na Vinted wystawione. A teraz jeszcze bierzemy tamte buty, których jest jeszcze więcej. Oj, więcej. Okej. Przyniosłam je. Wydawało się ich więcej w sumie. Mam jeszcze jedne w e, korytarzu, ale ja w nich chodzę, więc to jest oczywiste, że będą na mnie dobre. Dobra, jak chcę już założyć skarpetę, no to e, już na sam koniec takie. One na lato są. E, I ja sobie ogólnie zamówiłam drugie na lato też e, wysokie. Ja w sumie lubię wysokie buty na lato. One są ogólnie na mnie dobre. Tak się prezentują. Ja nie wiem, jakby to dla was pokazać. Ja naprawdę nie wiem. Tak. Tak się prezentują. No. E, one są na mnie dobre. I co? I co tutaj dalej gadać? E, następne są z tej samej firmy. Ja w ogóle praktycznie każde buty mam z tej samej firmy, firmy z Jennifery. Nie wiem, jak to się czyta. Następne mam takie buciki. One są na mnie dobre, bo ja je ostatnio kupiłam. Dalej mam zwykłe adidaski z wysoką chalewką. One były ogólnie myte, widać po podeszwie. I one są na mnie dobre, ja je sobie zostawiam. I może jak mi się coś znajdzie, taka wena twórcza z tymi butami, no to ja sobie je nałożę, bo ja je e, tak Czysto teoretycznie kupiłam y, na jesień. A myślę, że w wiosnę też pewnie będę chodziła. Więc te są na mnie dobre. A dalej mamy e, buty Fila dla debila. One też były ogólnie myte, ja w nich nie chodziłam, jakby no. To są tylko w takich jakby mal, małych otworach e, powsadzone i one są git, one są w sumie fajne i ja je chyba sprzedam na Vinted. No, więc tak, więc ja je sprzedam na Vinted. Jest git, ja w sumie <laughs> tylko jeden but mam jeszcze do mierzenia. Tak, te, które teraz wam pokażę, to muszę je tylko umyć. Jakby ja je kupowałam w sumie jako ostatnie jakby je kupowałam, więc y, ja je kupiłam gdzieś na początek kwietnia, koniec marca, coś takiego. Y, I y, one jakby odtąd liczyć, no to one były jako pierwsze kupywane, nie wiem. No, je najpóźniej kupiłam, więc one są takie najnowsze, można powiedzieć, a są najbrudniejsze, jakby no. No, ale to są takie zwykłe, e, fajne, e, fioletowe trampeczki. A ja w ogóle tak samo miałam z tymi Adidasami, że fioletowe, wow, wow, będę w nich chodziła ciągle, bo fioletowy to mój ulubiony kolor. No i co? Kilka razy je nałożyłam. Tak zbytnio mi się znudziły. No, a myślę, że w tych będę chodziła często. No i ostatnie to będą właśnie do przymierzenia. To były moje w szóstej klasie buty szkolne i one się w ogóle, w ogóle nie zniszczyły. Więc no, więc przymierzam i przy-, wrócę już do Was, jak będę na górze. O Jezu. Jakby tak, jestem cała mokra, wiem. Um, ale... Szubeczkę, o Boże, jak ja jestem okropna. Tutaj mam mokrą bluzę, super, wszystko pięknie, ładnie. I mamy paczuszkę. Tutaj moje dane, to nie pokazujemy. Ty! Nagrywam.
No, bo chciałam krzesło.
Nie przejdziesz. Nie przejdziesz. Ostre narzędzia. Niedozwolone dla mnie. Oj, na pewno nie dla mnie. Boże, jakby no tutaj... Okej. Jestem downem. Okej. Wow! Wow! Słuchajcie, w paczu-, w paczuszce są buty. One się w sumie wydają takie duże, takie masywne. Jakby one, one nie są jakby Ciężkie, jakby są trochę ciężkie, ale nie aż tak bardzo, no nie? I tutaj drugi bucik w ogóle bardzo ładną zapinkę mają. Ja tak, tak naprawdę to ja na nie zbytnio nie patrzyłam. One gdzieś, o, o tutaj mają taki mini uszczerbek, ale no i przyszło to w takim kartonie. Więc ja już je mierzę i zaraz się z wami zobaczę. A tak swoją drogą zrobiłam sobie paznokcie. No. Więc widzimy się zaraz. Okej, dobra. O tak, o. Słuchajcie, mamy już drugi dzień. Um, I ja jestem już jakby ubrana na te przemówienie w ogóle tył, to u mnie jakiś szok jest. Zaraz wam wszystko pokażę w lustrze. E, trochę się stresuję tą przemową, um, ale mam już jakby wszystko przygotowane, tak będę z tą karteczką mówiła. Miałam gdzieś takie jakby um, a miałam gdzieś taką jakby podkładkę, ale no, taką będę mówiła, więc myślę, że jest okej. No więc teraz się pokażę dla Was w lustrze. Okej, słuchajcie, tak się prezentuje moja stylówka. Jakby tak być, mam szafę otwartą, powinnam ją teraz sobie zamknąć. Tak, pączek tutaj leży. No więc zamykamy szafę. I na Instagramie wrzuciłam właśnie jaki case mam sobie założyć, więc możecie mi głosować. Jakby wiem, że ten film będzie wstawiony po tym całym głosowaniu, ale dziękuję wszystkim, którzy zagłosowali. No więc tak się prezentuje moja stylówka. Mm. Make-up też nie jest za mocny, więc myślę, że jest gites. No i to właśnie są te um, buciki, które wczoraj mi przyszły i mam jeszcze drugą paczuszkę, która mi właśnie idzie, którą tutaj ja, więc o Boże, <laughs> może jakoś tak. Więc widzimy się za chwilkę. Okej, słuchajcie, wróciłam i mam paczuszkę. Um, drugą paczkę, która mi miała przyjść. Dobra, trochę. Nie, chyba to tak. Odpakuję. Jakby no ten. No. Jakbym wzięłam nóż do tego, ale chyba myślę, że nóż mi nie będzie potrzebny. Jakby no nożyczki mam.
Okej, w torebce z Tesco. Dobra, i pierwsza rzecz to jest bluza. Bluza taka oversize'owa. Taka no, całkiem duża i ona ma tutaj takie metalowe jakby kółeczka. No i ona jest taka oversize'owa. Potem może będę dawała przebitki, jak to mierzę wszystko. Następną rzeczą jest taka, o, na tą sukienkę czekałam, moja mama ma taką samą. No taka bardzo ładna w sumie ona jest. No. Bardzo ładna. I będę na pewno w niej chodziła. No i ostatnia, moja dość, no, chyba najbardziej wyczekiwana sukieneczka. To jest taka biała jeansówka. Ona jakby, ona jest niby mini. Jakby, o dobra, to jest przód. No, ona jest niby mini, ale czy ja wiem, na mnie w sumie nie będzie taka mini. No więc na tą sukienkę najbardziej czekałam. Więc może pod koniec filmu będą dogrywki, jak e, mam to na sobie. Więc no, widzimy się potem. Okej, słuchajcie, moi drodzy, ten odcinek dobiega, o Boże, ten odcinek dobiega już końca. Um, nie nagrałam jakby e, końcówki z przymierzeniem e, tamtych rzeczy, dlatego że one są teraz w praniu. Jakby były wyprane i teraz się suszą, więc są mokre. A nie chciałam przedłużać aż tak e, bardzo tego odcinka, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i liczę na bardzo dużą łapę w, bardzo dużą. Liczę na dużo łapek w górę oraz mam nadzieję, że jak jeszcze nie zasubskrybowałeś, to naciśnij tamten czerwony przycisk na dole. Będzie mi bardzo miło na serduszko. A ja Wam już dziękuję. Cześć, pa!